Dzień dobry moi kochani, dzisiaj troszkę później, ale myślę, że większość i tak ogląda to po południu. Przekaz na dzisiaj od kart Tarota. Taka talia, którą rzadko używam, a jest bardzo fajna. I co? I chcę przypomnieć na początku to, że ciągle do walentynek, do 14 lutego trwa promocja na rozkłady partnerskie. Mówię rozkłady, ponieważ są trzy rozkłady do wyboru, różne cenowo i różne, jeżeli chodzi o zawartość. I jeżeli chodzi o ten post, czy tę rolkę, w której są zawarte te informacje, to ja Wam link wrzucę w komentarzu pod tym filmikiem. Dobra, już jedna karta nam wyskoczyła, ale zobaczymy, co tu jeszcze dają. Na początku to, co lubię zrobić, czyli zobaczyć, co jest w tle. To jest coś takiego, co nie musi jeszcze dzisiaj do Was przyjść. To się może gdzieś tam dogrywać jeszcze w energiach i to może być dopiero albo tłem tego, co robicie, albo tłem tego, co ma być. Tutaj jest jakaś niemożność zdecydowania się na coś. Jakieś sytuacje są, czy jakieś może sytuacje, ale jak gdyby konkretne decyzje związane z tymi sytuacjami są przedmiotem waszego rozmyślania, mogą być przedmiotem waszego rozmyślania i ta opaska na oczach tej dziewczyny, która trzyma te miecze, ona mówi o tym, że wy nie widzicie po prostu rozwiązania, co tu wybrać, co tu wybrać, nie? Więc żeby nie tkwić w tym impasie decyzyjnym, to warto jest być może zadecydować po prostu samemu, bo tu jest król mieczy i król mieczy po prostu on wie, co należy zrobić. Jeżeli sama lub sam nie potrafisz podjąć tej decyzji, jesteś w tym takim rozkroku, jak to się mówi, życiowym, to możesz też i nie potrafisz sam tego, czy sama tego zdecydować, załatwić, przeciąć tę opaskę tak, żeby twoje oczy zobaczyły to rozwiązanie, no to być może trzeba się poradzić kogoś takiego, kto jest z zewnątrz albo kto potrafi spojrzeć obiektywnie na to, co się tutaj u ciebie dzieje i może tobie udzielić wskazówek. I to przyniesie tobie zadowolenie. Może przynieść zadowolenie, bo to jest król kielichów. Dobra. Idziemy dalej. Co tu może być? Co tu może być dalej? Co tu może być więcej?
Jeszcze zobaczymy. I teraz tak, tutaj taką wiodącą energią i zapowiadającą też kolejne wydarzenia kolejnych dni, a nawet tygodni, to jest koło fortuny w tej talii nazywane kołem roku. I ono, to koło fortuny, to koło roku właśnie mówi o tym, że my przechodzimy jako ludzie i różnego rodzaju wydarzenia z nami związane, nasze relacje, wydarzenia i tak dalej, one przechodzą różnego rodzaju przemiany. I te przemiany są takie właśnie związane z przyrodą, że jest, jak to mówią, czas siania, czas dbania o to, co żeście zasiali, czas zbiorów i czas odpoczynku tej ziemi, na którą wy rzucacie to ziarno. Ważne, żeby rzucić w takie miejsce, które jest żyzną ziemią, a przynajmniej taką ziemią, która spowoduje, że większość tych ziaren, które rzucicie, będzie wzrastała, tak? I przyniesie Wam plony. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że tutaj kolejną kartą taką dopowiadającą, bo zapytałam też, o co chodzi z tym kołem roku, no bo to może być różnie, prawda, z tym kołem fortuny. Więc jak ta fortuna, jak to koło roku Wam się teraz, jakby od którego momentu zaczyna Wam się obracać. I tutaj jest <clears throat> karta mówiąca o tym, że Wy jesteście na tej wznoszącej, czyli to jest ta wiosna lub lato, czyli będzie dobrze, będzie dobrze, bo się będziecie cieszyć ze wspólnych zbiorów, będziecie się cieszyć życiem towarzyskim, będziecie się cieszyć też z tego, że macie tych przyjaciół, że oni też z wami mogą się cieszyć z waszego jakiegoś zwycięstwa, z waszych jakichś zakończenia, czy też trwania bardzo dobrych pomysłów, które w efekcie mogą przynieść bardzo duże zbiory, rozumiejąc to oczywiście metaforycznie, czyli będzie się dobrze działo. Ale żeby się dobrze też działo, to warto jest, no i tutaj już Te bogate zbiory są zapowiedziane w tej dziewiątce kielichów. Będę bardzo szczęśliwa, będę bardzo szczęśliwy, widząc efekty swojej pracy, widząc to, że moja relacja ma się coraz lepiej, widząc to, że dobrze mi idzie w pracy, mogę dostać podwyżkę, albo mogę dostać premię, albo w ogóle mogę awansować, tak? Albo no, zmienią się warunki mojej umowy, albo jeżeli jesteście przedsiębiorcami, no to wasz biznes będzie dobrze szedł. Będziecie świętować. Z takiego czy innego powodu będziecie świętować. Mało tego, dla wielu z Was to jest czas, kiedy właśnie to świętowanie wspólne, skutek działania, ono Was umocni jeszcze w tej grupie, w której działacie. Jeżeli działacie jednoosobowo, albo jeżeli Wasze myślenie, wasze dzisiejsze pytanie dotyczy tego, co będzie w mojej relacji, to ta karta wyraźnie pokazuje, że w tej relacji waszej jakiejś uczuciowej może być czas taki, że ktoś się zdeklaruje, słuchaj, zamieszkajmy razem, albo ktoś się oświadczy, albo równie dobrze może też być tak, że nabierzesz jakiejś takiej pewności, czy zamieszkacie razem, bo to jest też karta zamieszkania, albo nawet wręcz karta małżeństwa. Para chodzi ze sobą gdzieś tam ileś tam czasu i stwierdzają, dobra, no to wiesz co, to pójdźmy dzisiaj, umówmy termin naszego ślubu, nie? To też dla niektórych z Was może być taki przekaz. Także ogólnie ten przekaz jest bardzo pozytywny i nawet jeżeli to nie będzie coś spektakularnego <laughs> już, to wiedzcie o tym, że to koło fortuny rusza. Ono rusza dla Was, rusza w sposób pozytywny. I bierzcie z życia to, co Wam sprawia radość. Koncentrujcie się na tym, co Wam sprawia radość. I będzie tego coraz więcej i więcej, jeżeli swoją uwagę i koncentrację na tym czymś będziecie trzymali, to dostaniecie tego więcej. Pamiętajcie, że na czym się koncentrujesz, czym się napełniasz, to to dostajesz. Nawet jeżeli jest tobie dzisiaj trudno, to pamiętaj o tym, że te wszystkie takie działania wszechświata, te energie, które gdzieś tam się dopasowują, o czym też była mowa w tym tle, Tego czytania krótkiego i ogólnego. <laughs> Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, że to wszystko ma się ku dobremu. Jak chcesz czytanie indywidualne, jak chcesz jakąś pomoc magiczną, zajmij się tylko i wyłącznie białą magią, pamiętaj o tym, to skontaktuj się ze mną albo zajrzyj na moją stronę, też link dam tutaj, znaczy link, adres strony dam tutaj w opisie i zobacz, co oferuję i za ile. Jeżeli zechcesz mi zaufać, bardzo będę zadowolona. Życzę Wam cudownego dnia i żeby te energie naprawdę zaczęły pracować, te pozytywne, żeby zaczęły dla Was pracować na maksa. Wszystkiego dobrego.